Słuchajcie, miałam już na ten temat nie gadać, nawet usunęłam mój zeszłotygodniowy powyborczy post. Natomiast rozmawiałam dzisiaj ze znajomym, starszym mężczyzną i on się zapytał: Anka, jak sądzisz, coś takiego zadziało, że kobiety oddały więcej głosów na przedstawicieli partii, która twierdzi, że wasze miejsce jest w kuchni, tak jak moje teraz, <laughs> ale spokojnie, to mój wybór chwilowy, którzy twierdzą, że właśnie kobieta powinna czekać z obiadem na swojego mężczyznę, a potem najlepiej przez godzinę nie odzywać się do niego, żeby sobie biedaczek odpoczął. Na przedstawicieli, którzy twierdzą, że kobiety pracujące w wojsku zmieniają się w babochłopów. I tacy przedstawiciele politycy dostali więcej głosów niż wykształcona kobieta z otwartym umysłem, z fajnym programem wyborczym, która mogłaby nas na pewno dużo lepiej reprezentować w tej roli. No bo jakby nie rozumiem, bo nawet moi znajomi, zaprzyjaźnieni mężczyźni, czy też moi ukochani domowi, mąż i syn, no deklarują, że no nie oddaliby swojego głosu na kogoś, kto uznaje drugiego człowieka już niezależnie, czy kobietę, czy mężczyznę, ale za osobę drugiej kategorii z podludzia, za ideologię, bo też przecież kiedyś ktoś tam powiedział, że BGT to jest ideologia, nie ludzie, więc ja tego nie rozumiem i wiem, że może się komuś tam z moich widzów narażę, ale rozmawiajmy, bo to też chodzi o to, żebyśmy nie dali się tak podzielić, no bo ja jestem ciekawa, tak, co kierowało i motywowało kobiety, żeby właśnie zagłosowały, kobiety pracujące, wykształcone, żeby właśnie zagłosowały na panów, którzy twierdzą, że no, powinniśmy się zamknąć w kuchni. No nie rozumiem tego, niech mi ktoś to tak jakoś logicznie wytłumaczy. Bez jakby uprzedzeń po prostu. No jestem ciekawa. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat.